Dzień dobry, Alina Nowicz, Studio KK24.pl. Dzisiaj w naszym studiu gości Renata Matusiak, która na co dzień jest nauczycielką w publicznej szkole podstawowej nr 9, ale słynie z bardzo ciekawych, często niebezpiecznych podróży, na które wybiera się zupełnie sama. To kobieta, która słynie z tego, że kocha, pasjonuje tak naprawdę poznawać to, czego dotychczas jeszcze nie poznała. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie.
Samotnie przebyłaś między innymi Afganistan, Pakistan, Kirgistan, byłaś w Wenezueli, zamieszkałaś u Aczuarów w amazońskiej dżungli, a ostatnio 2 miesiące spędziłaś w Kamerunie. Dlaczego decydujesz się na takie podróże zupełnie sama?
Dlatego właśnie, żeby poznać życie gdzie indziej, to mnie właśnie interesuje w moich podróżach. Gdybym miała zobaczyć, jak żyją inni ludzie, a więc szukam kontaktów na miejscu, cały czas jestem w kontakcie z lokalnymi ludźmi, z mieszkańcami, mieszkam w ich domach i właśnie chcę spróbować tego ich życia, jak oni żyją na co dzień, ich zajęć i
No właśnie, bo ty też nie spędzasz tego czasu w tych krajach tak jak typowa turystka, nie śpisz w luksusowych hotelach, tylko mieszkasz z tamtejszą ludnością, pracujesz, tak jak oni, robisz wszystko to, co robią kobiety w danym kraju. No nie chcesz być dla nich ciężarem i chcesz po prostu być pomocna i tak naprawdę poznać to, czym oni się zajmują na co dzień. Gotujesz z nimi, spędzasz czas z dziećmi, zajmujesz się tymi dziećmi. Czy taka forma poznawania tej kultury jest dla Ciebie tak bardzo wartościowa, że jako taki standardowy turysta mieszkający w hotelu byś nie mogła tego zaznać?
jadę właśnie, żeby spróbować czegoś innego, żeby poznać coś innego, bo gdybym miała robić rzeczy, które robię tutaj i żyć w podobny sposób, no to po co w ogóle gdzieś jeździć? To bym wolała siedzieć w domu i siedzieć na kanapie, a nie włóczyć się gdzieś po świecie, co jest często bardzo niewygodne w tym sposobie, jaki ja wybrałam sobie do podróżowania. I ja jeżdżę często autostopem. Więc nieraz czekam bardzo długo na transport, nieraz jestem w miejscach, gdzie w ciągu dnia nic nie jeździ i nie wiadomo, kiedy przyjedzie. Więc no, dlatego sobie wybrałam taki właśnie styl podróżowania i jestem takim właśnie trochę Podróżnikiem, antropologiem, co mi zresztą zarzucił jeden z podróżników kiedyś dawno, dawno temu, jak jeszcze szukałam towarzyszy podróży, bo bałam się wyjechać gdziekolwiek sama dalej. No więc na forach, na specjalnych forach internetowych, które służą do poszukiwania właśnie towarzyszy podróży, znalazłam chłopaka, zdecydowaliśmy się pojechać do Afryki Zachodniej i tam przejechać przez kilka krajów Afryki Zachodniej. Tam się rozstaliśmy i on później oskarżał mnie o to, że zmarnowałam mu czas, pieniądze, zmarnowałam jego wakacje przede wszystkim, dlatego że on nie spodziewał się, on myślał, że pojedzie z podróżniczką, a nie z etnografem czy antropologiem w pracy i jemu się ten sposób zupełnie nie podobał, więc stwierdził, że ci ludzie żyją tam poniżej godności ludzkiej, więc on w ten sposób nie chce, nie może i zmuszał mnie poniekąd do podróżowania tam w bardziej wygodny sposób, spania w najlepszych hotelach i tak dalej, ale to nie jest to, o co mi chodziło. Ja chciałam właśnie poznać, jak żyją tamtejsi ludzie, więc no, musieliśmy się rozstać.
Mhm.
On bardzo nie chciał, ale w końcu rozstaliśmy się na jakiś czas.
Mhm.
Ja to zaproponowałam, żeby później spróbować ponownie.
Mhm.
No ale niestety te kraje były dla niego bardzo trudne i on po prostu od razu wziął samolot, wrócił do Polski.
Mhm. No ale jak oni reagują na ciebie? No, pojawiasz się w ich drzwiach. Samotna osoba, kobieta filigranowa i mówi: no cześć, czy ja mogę tutaj mieszkać z wami?
To nie jest troszeczkę tak, bo ja tych ludzi gdzieś tam poznaję wcześniej po drodze, jak na przykład podróżuję autostopem, no to cały czas właśnie trzeba rozmawiać z kierowcą czy z innymi pasażerami, czy gdzieś no jestem, poruszam się po mieście, poruszam się po różnych miejscach, potrzebuję coś zjeść, potrzebuję załatwić różne sprawy, więc o to wszystko pytam.
Mhm. Mhm.
O to wszystko pytam i przy okazji po drodze poznaję różnych ludzi i są kraje takie, że każdy w zasadzie przechodzień jest bardzo zainteresowany tym, co tam robisz, skąd jesteś, zwłaszcza kraje czy miejsca mniej turystyczne, gdzie turyści obcokrajowcy nie pojawiają się lub pojawiają się bardzo rzadko.
Mhm. Mhm. Mhm.
No więc oni są bardzo ciekawi, skąd jesteś, a jak jest u ciebie, jak żyjecie, jak mieszkacie, czym się w ogóle zajmujesz, jakie są problemy ludzi.
Mhm.
I nawiązuje się jakaś tam rozmowa, nawiązują się znajomości, oni mnie zapraszają do siebie. Czasami to jest tak, że ja pytam, gdzie mogę tutaj przenocować, czy jest gdzieś jakiś hotel niedrogi, więc ktoś mi pokazuje, tam jest hotel, a tam jest mój dom, to gdzie chcesz iść?
Mhm.
No więc ja wybieram ten dom.
Mhm. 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 Ale no, byłaś w takich krajach jak Afganistan, Pakistan, Kirgistan. To są miejsca bardzo trudne dla kobiet.
Czy w tym czasie, kiedy tam byłaś, zdarzały się takie sytuacje, które jednak w tobie, bardzo odważnej osobie, jednak wywołały ten lęk i wzmocniły ten strach, który gdzieś tam w sobie opanowujesz?
To znaczy, ja się bardzo bałam pojechać do Pakistanu sama i do Afganistanu przede wszystkim najpierw. Ja bardzo chciałam tam pojechać, ale z tego, co się nasłuchałam, z informacji, którymi no, jesteśmy też bombardowani ciągle, to że tam kobiety samotnie nie mogą podróżować, że samotna kobieta gdzieś tam poruszająca się, przemieszczająca się nie ma racji bytu. Dlatego ja też szukałam towarzysza podróży przed wyjazdem właśnie do Afganistanu. Ja wtedy mieszkałam w Kirgistanie i no, bardzo trudno było znaleźć, to znaczy przewijali się przez mój dom też różni podróżnicy, głównie z Rosji, którzy podróżowali po tamtym regionie świata i wybierali się do Afganistanu. Z tym, że tam był jeszcze taki problem, że potrzebujemy wizy do Afganistanu.
Mhm.
Strona internetowa ambasady afgańskiej w Biszkeku informowała o tym, że ich ambasada jest zamknięta, więc ja orientowałam się, gdzie mogę tę wizę sobie załatwić. W ambasadach sąsiednich krajów potrzebne było zaproszenie, znaczy taki list polecający z mojej ambasady ze względu na sytuację specyficzną w Afganistanie, że jakby moja ambasada, mój kraj weźmie odpowiedzialność za mnie, tak? No to, ale niestety ambasada w Almaty odmówiła mi takiego listu mimo całej sympatii, że to nie jest możliwe. Głosiły jeszcze gdzieś tam jakieś wieści, że w Chorogu, tuż przy granicy afgańskiej, będę mogła tę wizę uzyskać, więc ja postawiłam wszystko na jedną kartę, że tam po prostu spróbuję tam. Ale ci wszyscy gdzieś tam ludzie, których spotykałam, a którzy się wybierali do Afganistanu, nie wierzyli, że ja tę wizę uzyskam i że ja nie mogłam, musiałam poczekać jeszcze jakiś czas, nie mogłam ruszyć w drogę od razu, więc oni nawet stwierdzili, że to nie ma sensu na mnie czekać, bo ja wizy nie dostanę i na pewno tam nie pojadę.
Mhm.
No więc, a ja spróbowałam sama, kiedy już zostałam w zasadzie sama z tym wszystkim, opuszczona przez wszystkich, tak, jednak spróbowałam i no i udało się. To znaczy, no, to była jeszcze inna historia. To jest w ogóle bardzo długa historia. Ja przepraszam, czy rozgadałam, czy mogę tak się rozgadać?
<laughs> Spokojnie.
Ale historia tej wizy jest taka, że przeprowadzałam się i poszukiwałam mieszkania, byłam bardzo zła i wściekła na siebie, że z mojej winy uciekło mi pewne cudowne mieszkanie, tanie, piękne i we wspaniałym miejscu, więc musiałam wybrać inne, nie byłam z tego powodu zadowolona, ale okazało się, że moim sąsiadem był Irańczyk, który... Zaczęliśmy więc rozmawiać o tych pięknych krainach, Iranie, Afganistanie. On mi mówi, że ma tutaj przyjaciela Afgańczyka, który i że ambasada afgańska jednak działa w Biszkeku. No więc pojechaliśmy tam oczywiście z kolegą i ja dostałam tę wizę bez problemów od ręki i w ten sposób się zaczęła ta afgańska jakby przygoda, później już tylko na południe w kierunku Afganistanu.
Mhm, ale W tych swoich podróżach to też bywa tak, że to ty jesteś taką ciekawostką. Na przykład byłaś zaproszona do pakistańskiej telewizji.
Jestem ciekawostką właśnie we wszystkich, tak jak każdy gdzieś tam podróżnik, obcokrajowiec pojawiający się w miejscach nieturystycznych. To jest tak, że ludzie się często cieszą, że ktoś do nich przyjechał, mimo że kraj ma ogólnie złą opinię, tak jak Pakistan. To wszyscy byli bardzo ciekawi tego, jak ja się tutaj czuję, jak mnie ludzie traktują i dlaczego w ogóle przyjechałam z Europy sama i nie bałam się, przecież oni dobrze wiedzą, jaką Pakistan ma opinię w Europie, że to terroryści głównie i tak dalej. No i z tego względu właśnie tak, byłam zaproszona też do telewizji, nawet dwóch w Pakistanie, żeby porozmawiać na ten temat, żeby obalić pewne mity, stereotypy, dlaczego ja przyjechałam i jak się właśnie czuję w ich kraju. Że przyjechałam sama lądem, w dodatku przez przełęcz chajberską z Afganistanu do Pakistanu. Oni tamtędy nie jeżdżą, bo się boją, a ja przyjechałam, także to był taki ciekawy temat, tak.
Ale nie tylko żyjesz życiem ludzi, u których mieszkasz, ale również jesz potrawy, które ci serwują do takiego stopnia, że dla nas mogą być bardzo kontrowersyjne. I do czego zmierzam? Bo bardzo dobrze pamiętam pewną historię, którą mi opowiedziałaś, jak wróciłaś z amazońskiej dżungli, w której de facto bardzo dobrze się czułaś, zaprzyjaźniłaś się z tamtejszą ludnością, ale wypiłaś dość specyficzny trunek, który polegał na, który robiło się z wyrzutych i wyplutych manioków. Czy możesz nam coś więcej opowiedzieć o tym trunku?
Tak, to trunek, napój po prostu, podstawowy jakby napój Indian, nie tylko mojego plemienia, z którymi mieszkałam, ale w całej Amazonii. To jest tak, że pije się tak zwaną chichę, którą się przygotowuje w ten sposób, że gotuje się maniok, bulwy manioku, następnie się je ugniata, przeżuwa i sekret dobrego napoju, dobrej chiczy jest taki, że ten maniok powinien się dobrze zmieszać ze śliną i wtedy cały napój jest słodki. A więc przygotowują go tylko kobiety, no więc co drugi dzień w zasadzie każda kobieta musi przerzuć ogromny garnek manioku. Pomagają jej w tym inne kobiety, córki, sąsiadki. Jeżeli przyjdą w odwiedziny, a kobieta akurat przygotowuje chichę, no to siedzą sobie, rozmawiają i tam plują do tego garnka razem, tak? Przeżuwają wspólnie maniok i później się to pozostawia do lekkiego sfermentowania, miesza z wodą i już. I to nie zawiera alkoholu, chyba że postoi ze 3-4 dni, to wtedy tak, fermentuje bo to już fermentuje przez ten jeden dzień, ale po jednym dniu to jest bezalkoholowy zupełnie napój i piją go nawet dzieci, piją go wszyscy, bo jeżeli ktoś nie lubi, nie chce, no to nie ma żadnego wyboru, pozostaje tylko woda do picia.
Pofermentuje. Jak smakuje?
Smakuje Dobrze smakuje, znaczy ja to lubię, mi to smakowało. Ja jak to wypiłam, to nie wiedziałam, co to jest tak naprawdę, tylko bo ja tak trafiłam zupełnie też nieoczekiwanie i znienacka do tej dżungli. Ta dżungla mnie pochłonęła, ogarnęła i usłyszałam piją chichę, no to dobrze, jest w Ameryce Południowej w różnych rejonach są różne napoje pod tą nazwą i tutaj się mogą kryć różne rzeczy i to są normalne typu kompoty, soki, tego typu napoje, a ta chicha amazońska jest specyficzna, bo powstaje właśnie w wyniku przeżuwania. No i kiedy się już napiłam, a później stwierdziłam, że mi to smakuje i ja chcę się nauczyć przyrządzać również chichę, no więc kiedy mi to pokazano, to się trochę zdziwiłam i wtedy mi się dopiero otworzyły jakieś tam wszystkie zachowane i gromadzone dawno informacje, że no tak, są takie miejsca na świecie, gdzie w ten sposób się przygotowuje napoje, ale nie wiedziałam, że to jest to i tutaj. I ja tam miałam zostać przez dłuższy czas, no więc już tak jakby wpadłam jak śliwka w kompot, więc już musiałam już żuć i pić i żuć i tak przez...
Przyzwyczaić się. Mhm. No, jesteś dość nietypową kobietą, to, że jesteś odważna, no to już wynika z naszej wcześniejszej rozmowy, ale no, robisz naprawdę takie rzeczy mrożące krew w żyłach, typu trzymasz wielkie pająki na dłoni, wędrujesz przez dżunglę z głową węża, wyjmowałaś już krokodyla z Amazonki i przemierzyłaś samotnie pustynię. Ja się tak zastanawiam, czy to jest odwaga, czy po prostu sztuka, nie wiem, dystansu, dostosowania się do danego otoczenia. Skąd to się w tobie wzięło?
To są rzeczy, które gdzieś się robi po prostu, gdzie takie rzeczy może są normalne.
Mhm.
Więc tak, ja tego wszystkiego chcę spróbować. Jeżeli mogę tego dotknąć, mogę to złapać, no to ja też chcę, tak? I no, z wędrówką przez pustynię to było też trochę w nieoczekiwany sposób. To mnie zupełnie zaskoczyło, kiedy podróżowałam autostopem po Tadżykistanie i jechałam drogą, której kompletnie nie znałam i zresztą gdzieś tam po drodze jeden z kierowców mi mówił, a chcesz dojechać do tego miasteczka, to możesz pojechać tamtędy. Była to droga, której jeszcze nie znałam, już wielokrotnie odwiedzałam też Tadżykistan, no więc nie trzeba mi było dwa razy powtarzać, zachęcać mnie, żeby tamtędy pojechać, jednak ktoś stwierdził, że tam jest bardzo mały ruch. To nie szkodzi, już byłam wielokrotnie w takich sytuacjach. No ale tam był naprawdę nadzwyczaj mały ruch i dojechałam do jakiegoś opuszczonego kołchozu na już prawie że w pustynnym miejscu i sobie szłam w wyznaczonym kierunku i myślałam, że za chwilę pojawi się jakaś wioska, jak to zwykle jest, a tutaj nic, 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 więc szłam całe popołudnie, była jakaś kolejna góra, kolejna góra i po prostu nic, pustynia, pusto wokoło, więc już się Pogodziłam z tym, że gdzieś tam będę musiała spędzić samotnie noc, a ja zawsze gdzieś tam wolę do ludzi, ciągnę do ludzi i wolę przebywać z ludźmi. I już się zaczęłam przygotowywać do tego noclegu samotnego gdzieś na pustyni, po czym gdzieś pojawił się samochód. Nie wiedziałam, czy to przywidzenie, czy nie, ale rzeczywiście był to samochód. Stanęłam na środku tej drogi pustynnej, żeby no, przypadkiem mnie nie ominął i oczywiście zatrzymał się, był wypełniony ludźmi i różnymi towarami, ale tam nie istnieje takie pojęcie, że nie ma miejsca, więc oni mnie oczywiście zabrali, bardzo się też dziwili, co ja tam robię.
Mhm.
Że no chyba w tym miejscu dziewczyna sama, no to chyba tylko z nieba mogła spaść.
Ale są takie sytuacje, że naprawdę bardzo się boisz, no bo tak myślę o twojej ostatniej podróży do Kamerunu, do kraju, gdzie to jest taka przystań dla najniebezpieczniejszej formy malarii. Sama nawet napisałaś to na swoim profilu, że to jest taka forma malarii, która zabija w 24 godziny od pojawienia się pierwszych symptomów. Ty spędziłaś tam 2 miesiące. Gdzie ten strach? Czy tak potrafiłaś go naprawdę okiełznać?
To znaczy ja się boję, ale ja się zawsze boję. Ja się naprawdę boję, tylko to jest różny strach, to są różne lęki.
Mhm.
Ja się boję jadąc do Afganistanu, do Pakistanu, też się bałam, tam no, są inne obawy. Są inne obawy w Ameryce Południowej, trzeba się bardzo pilnować, tam jest bardzo wysoka przestępczość pospolita, napady, kradzieże są na porządku dziennym, więc oczywiście tego się boję.
Mhm.
W Afryce, kiedy jadę do Afryki, to się boję przede wszystkim malarii, no chorób jakby zawsze, wszędzie, ale no szczególnie ta malaria jest groźna, zwłaszcza dla białych w Afryce, więc ja się tego boję, ja się naprawdę boję, ale boję się przed wyjazdem, bo w trakcie już jakby nie ma na to miejsca, nie ma na to czasu. Tam muszę sobie organizować wszystko na bieżąco, co będę robić w danej chwili, za chwilę, gdzie będę spać i tak dalej. I również, no tak, jak na razie malaria mnie omija.
Mhm. Mhm. Ale łamiesz również stereotypy, no bo gdy pojawiłaś się w Kamerunie, to oni mieli inną wizję białej kobiety, a ty pokazałaś im, że jednak jest inaczej. Jak oni widzieli białe kobiety?
A tak się okazuje, że no my mamy swoje przemyślenia na temat Afrykanów i każdy sobie coś tam myśli, wyobraża na podstawie tego, co wie, na podstawie tego, co widział, oglądał, być może w filmach, wyczytał w książkach. A niewielu może spotkało takich mieszkańców, czy też zobaczyło, jak oni żyją. I ja się dowiedziałam, że oni również mają pewne przekonania o nas, białych, że dla nich biały człowiek jest bardzo leniwy przede wszystkim, zwłaszcza kobieta jest niesamowicie leniwa.
Skąd mają takie przekonanie? No też przede wszystkim z filmów, głównie z filmów, które oglądają. No skoro u nas są różne urządzenia, chociażby w kuchni, tak, wykonujące wiele z tych prac, które oni muszą robić ręcznie, czy one, no to co robi kobieta? To jest po prostu leniwa, więc Kameruńczyk ożeniony, nie daj Boże, z białą kobietą, to przepadł, jak mówią babcie tamtejsze, bo ta kobieta biała to nic nie zrobi w domu, nie ugotuje porządnego jedzenia, tylko kupi jakieś półprodukty
Mhm.
czy inne rzeczy, które są bez smaku. I odnośnie naszych warzyw, taka jest też uwaga, że one są zupełnie bez smaku. No, poniekąd to jest racja, niestety. Także tak.
Renata, bardzo dziękujemy Ci, że odwiedziłaś nasze studio i że spróbowaliśmy w takiej naprawdę pigułce zmieścić Twoje historie. Oczywiście my zapraszamy do szerszego opisu podróży Renaty do Kamerunu. Już niebawem ukaże się na naszym portalu. Jeszcze raz bardzo dziękuję, no i trzymam kciuki za kolejne podróże i liczę, że oczywiście nam opowiesz.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Gościem studia KK24 była Renata Matusiak. Dziękuję bardzo. Dziękuję.